Cześć, ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsze Commentary. Zapraszam. Dzisiaj będzie bardzo, bardzo dosadnie, więc uwaga. Marta Linkiewicz wypowiedziała się negatywnie o uchodźcach z Afryki i Azji przybywających do Europy. Nazwała ich hołotą. Czy miała rację? Tak. To, co się dzieje na zachodzie i co sprowadzają do Europy imigranci, to brak poszanowania zasad współżycia społecznego. Niszczenie miast, gwałcenie, porywanie i okradanie to są zwierzęce zachowania. Poza tym kultura Afryki i Bliskiego Wschodu to zupełnie inna od naszej kultura. Skrajnie tradycjonalistyczna i pełna dyskryminacji. W dużej mierze przybysze nie adaptują się do naszego środowiska i wprowadzają szariat w europejskich miastach. Jest to o tyle dziwne, że nasza europejska kultura jest źródłem liberalizmu, socjalizmu i innych polityczno-światopoglądowych nurtów. I temat migracji nie powinien być tylko krytykowany jedynie przez konserwatystów, ale również przez liberałów, ponieważ tradycjonalistyczny islam realnie zagraża wolności jednostek i wprowadza liczne dyskryminacje i zamordyzm. Marta Linkiewicz przesadziła z tymi zwierzętami, ale miała słuszność. Oni naprawdę tak się zachowują i tak będą się zachowywać. Oczywiście nie mówię tutaj o tych, którzy zasymilowali się i zaakceptowali nasze zasady współżycia społecznego. Tego typu osoby są mile widziane u nas i cieszymy się z ich obecności. Materiał Linkiewicz został zgłoszony do prokuratury przez OMZRIK. Wydaje mi się, że walczą o progresywizm i tolerancję, a sami stoją za fundamentalistami, którzy wprowadzą szariat, będą ograniczać prawa kobiet i mordować mniejszości seksualne. Strzelają do własnej bramki. Gratuluję. Od dłuższego czasu wiadomo, że Maria Sadowska i Maja Staśko nakręcą film o Pandora Gate. Ja nic do Mai nie mam, bo słuchałem o jej działalności i mam respekt. Bardziej ciekawi mnie sprawa, że Maria Sadowska będzie współtworzyć dokument o Pandora Gate. Czy na pewno będzie to dokument, czy raczej dramat erotyczny, sensacyjny?
Nie wydaje wam się dziwne? Córka pedofila będzie tworzyć film o pedofilii. Ja rozumiem, że nie od niej zależy, czy jej ojcem jest amator zbyt młodych dziewczynek, ale wydaje się to bardzo, bardzo dziwne. A pamiętacie jeszcze dziewczyny z Dubaju? Tej samej Marii Sadowskiej. Bazą był reportaż Piotra Krysiaka o seksualnym niewolnictwie i handlu kobietami w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. I ta sama Maria Sadowska przedstawiła tę tragedię w postaci dramatu erotycznego, przecinek sensacyjnego. Po wyszukaniu filmów podobnych widoczne są ekranizacje książek Blanki Lipińskiej. Wiele to mówi o jej twórczości. Nie popieram tej inicjatywy. Maria Sadowska nie jest odpowiednią osobą do współtworzenia tej produkcji. Twórcami nie powinni być tego typu celebryci, tylko wyspecjalizowani w tym temacie dziennikarze i dojrzali reżyserzy filmów dokumentalnych. To jest bardzo poważny temat dotyczący nieletnich i zasługuje na to, żeby być przedstawiony w sposób dojrzały i rzeczowy, a zarazem ciekawy, ale z poszanowaniem powagi problemu. To nie może być erotyk ze scenami roznegliżowanych dziewczyn i ze scenami seksu. Dziękuję Wam za uwagę, spotkamy się jutro na luźnym monologu. Na razie. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2023.